Kubań, tak. Też był ukraiński. Czy coś wiadomo o bransach dla Ukrainy? Nie wiedziałem ostatnio nic, tylko o szkoleniach były wiadomości. Tak, żołnierz Federacji Rosyjskiej prosi swoją żonę zwrócić się do prokuratury wojskowej, dlatego że kierownictwo ich traktują nie po ludzku.
Давай-ка, наверное, это самое, Анют, начинай-ка писать
A no Ania, zacznij tam pisać
военную прокуратуру, хуенную,
do prokuratora wojskowego, chujennego i w ogóle wszędzie.
во всю хуйню. Я так понимаю, в группе коллективно никто не будет, конечно, писать, да, это...
Arestowicza dzisiaj nie ma. Z tego co rozumiem, w grupie kolektywnie nikt nie będzie oczywiście pisał, tak?
Ну, что-то все побаиваются, потому что боятся навредить, наоборот, вам.
No, jakoś wszyscy się obawiają, dlatego że boją się, że przeszkodzą wam w ten sposób.
Ну, а чем навредить? Чем?
No ale co, jak przeszkodzić?
Убьют.
Zabiją kuźwa mnie, czy co?
Ну, то, что мало ли, может быть, там
Чем навредить?
No, że może coś tam, no, że gdzieś was tam jeszcze do dupy wyślą.
что-нибудь. Ну, что якобы еще вас куда-нибудь там, еще куда-нибудь в самую задницу отправят.
Какую задницу?
Ta, jakie chuj w dupę, no.
Ну, не знаю, почему-то как-то есть там парочку, которые вроде как хотят, а остальные все что-то противятся.
No nie wiem, jakoś tam jest kilka, które niby chcą, ale ogólnie cała reszta się sprzeciwia.
Да вообще поехали.
W ogóle gdzieś to mam.
Пиши, пиши, пиши.
Pisz, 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 pisz.
Ладно.
No dobra.
Потому что, ну, блядь, это неправильно, так нельзя с людьми.
No dlatego, że no, to nie jest słuszne, tak nie można.
Конченая часть, где
Powalenia, idiotyczna jednostka.
людей просто похую.
Mają w dupie ludzi.
Да, вам вообще вот насчет чего, вот насчет счастья вам вообще крупно не повезло.
No tak, w ogóle co do was, w ogóle co do waszej jednostki, to nie mieliście szczęścia w ogóle.
Да. Да, да.
Tak, tak.
Где на людей просто поебать.
Mają w chuju ludzi.
И вот мы там были, мы нахуй там давно забыли, там нету никаких списков, там нахуй все повыкидывали уже.
Byliśmy tam i już dawno zapomnieli. Nie ma żadnych list, wypierdolili tam wszystko już na pewno.
Наверняка, блядь. Уже, блядь, там не знать не знают, кто мы такие, блядь, понимаешь?
Tam już nie wiedzą, kim my jesteśmy, kuźwa, rozumiesz?
Вот просто вот.
Po prostu zacznij działać i jak to wszystko minie, wiesz, ile tam czasu pójdzie, no to pół roku będzie.
Так что давай, начинай действовать, вот. Пока это идет, пока это, знаешь, то все, полгода, как начинай действовать.
Zaczynaj działać.